Sam salon nie ma za dobrej opinii w Google. Powiedziałem, że właśnie tyle dzieli mnie od tego, żeby pójść na skargę do jego przełożonego. I o dziwo, ku zaskoczeniu pana Mirosława, Niemcy przystali na naszą propozycję. Dzień dobry, witam wszystkich. Essen, salon Audi. O, niech was logo nie zmyli, bo to też jest i Audi. Proszę bardzo. A sześć i zlecenie od klienta z Legnicy. O samym aucie powiem wam nieco później. Teraz tylko tyle, że właśnie odbieramy, spieszymy się trochę, odbieramy to auto, bo dzisiaj chcemy je dostarczyć klientowi do Legnicy, koło drogi. Przed nami mam godzinę trzynastą. Dużo, dużo czasu zajęło nam załatwienie tablic, ale w ogóle sprawa bardzo szybka, bo byliśmy tu w zeszłym tygodniu. Kiedyś, kiedyś jeszcze, chyba rok temu, może dwa lata temu, a może to było trzy miesiące temu, nie, trzy miesiące to na pewno nie, z pół roku temu, może więcej, no nieważne. W każdym razie byliśmy tutaj, sp- sprawdzaliśmy dla klienta A pięć i było zetknięcie tu z pewnym sprzedawcą, ale takie bardzo niemiłe. Auto nie zostało kupione, nie ze względu na sprzedawcę, chociaż teraz mu to wypomnieliśmy, ale ze względu na stan auta. Teraz, gdybyśmy wiedzieli, że ten sprzedawca, bo oczywiście takie rzeczy ulatują, ale gdybyśmy wiedzieli, że ten sprzedawca to jest właśnie ten, no to byśmy tu chyba raczej nie przyjechali, a przynajmniej byśmy nie rekomendowali klientowi przyjazdu do tego auta. No, natomiast przyjechaliśmy, obejrzeliśmy auto, strasznie się stawiał ten, ten sprzedawca, był bardzo niemiły. No ale w końcu udało się auto kupić, bo ono nie kryło żadnych niespodzianek. No poza tym nieszczęsnym sprzedawcą. No dobra, byliśmy tutaj w czwartek albo w środę w zeszłym tygodniu. Auto sobie obejrzeliśmy i od spodu udało się jazdę próbną wykonać, mimo że tutaj sprzedawca się trochę stawiał. Udało się tę jazdę próbną wykonać. No i pan Mirosław zdecydował się kupić tę A sześć. Auto już na tablicach. Startujemy. Jak było powiedziane, musimy dzisiaj zajechać do Legnicy. Wstępnie się umówiliśmy na godzinę dwudziestą drugą. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Do przejechania jest prawie osiemset kilometrów. No jest co jechać. Tym bardziej takim tym naszym emeryckim tempem. O sprzedawcy mówiłem? No mówiłem, że było nieporozumienie, to poprzednie auto, A piątka, niekupione, ale nie dlatego, że sprzedawca był niemiły, chociaż był niemiły i niekupione ze względu na stan techniczny. Teraz też był jakiś taki najeżony od początku, ale udało się to auto obejrzeć, udało się przejechać, udało się sprawdzić pod spodem, mimo że Trochę oporował i ostatecznie udało się to auto kupić. Co ciekawe, było wystawione za trzydzieści siedem osiemset osiemdziesiąt. Pan Mirosław, nasz klient, pytał, ile mogą zejść z ceny. Celowo z dwieście trzysta euro, bo ma doświadczenie w kupowaniu aut z autosalonów Audi, bo poprzednie też ma Audi. No i mówi, że może się uda dwieście trzysta euro. Zagraliśmy w bank, zaproponowaliśmy kwotę trzydzieści siedem tysięcy i o dziwo, ku zaskoczeniu pana Mirosława, Niemcy przystali na naszą propozycję. Także trzydzieści siedem tysięcy euro, dwa tysiące siedemnasty rok, dwóch właścicieli, siedemdziesiąt pięć, osiem, cztery, nie pamiętam dokładnie, tysięcy kilometrów z haczykiem. No nie, dokładnie siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta dwadzieścia trzy. dwadzieścia siedem stopni, trzynasta czterdzieści trzy. No to połowa trasy w kołach. Przyznacie, że nasze Audi prezentuje się naprawdę wybornie. Bezwypadkowe, aczkolwiek lakierowane. Powtórnie. Czepiają się czasami nasi widzowie, wśród których nie brakuje profesorów Miodków i Bralczyków, że mówimy, że coś jest lakierowane. Oczywiście chodzi o powtórne lakierowanie. No, lakierowanie to potoczyzm. Każdy wie, o co chodzi. Że chodzi o po prostu powtórne lakierowanie. No, ale wracając do samego auta, to sprzedawca zgłosił nam lakierowanie tylnego zderzaka. Wielkie przestępstwo to nie jest, a śladów nie ma żadnych. W ramach wstępnej weryfikacji sprawdziliśmy historię pojazdu w autoDNA oraz w systemie Audi. Przypomnijmy, że sprzedawca informował nas o bezwypadkowości i lakierowanym tylnym zderzaku. Te informacje potwierdził autoDNA. Z tą marką współpracujemy już od dawna. autoDNA oferuje możliwość sprawdzenia historii pojazdu po numerze V I N, wyjaśniając ewentualnym nowym widzom. Z autoDNA sprawdzić można między innymi historię wypadkową pojazdu, przeglądy, odczyty drogomierzy, przeznaczenie pojazdu, bazy skracionych samochodów, czy uzyskać archiwalne zdjęcia. Wracając do Audi. Zwróćcie uwagę, że raport co prawda nie podaje informacji o konkretnym zderzaku, ale dość precyzyjnie pokazuje miejsce szkody, datę jej powstania lub naprawy, czyli wrzesień dwa tysiące siedemnastego roku, ówczesny przebieg oraz wartość naprawy, czyli dwieście pięćdziesiąt do pięćset euro, co wskazuje, że była ona naprawdę niewielka, zapewne była to szkoda transportowa i dlatego nasz klient w ogóle się nią nie przejął. Choć dostaliśmy wytyczne, by na miejscu dokładnie się temu przyjrzeć. Ponadto, ciekawostka, dowiedzieliśmy się, że ktoś inny z Polski też się tym Audi interesuje, bo auto było już sprawdzane z lokalizacji poznańskiej. Informacje z autoDNA pogłębiliśmy dzięki uzyskanym przez nas danym prosto z Audi. Widać, że siedemnastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku auto było w warsztacie Audi, gdzie polakierowany został zderzak. Pokazany jest przebieg pięć kilometrów ale raczej nie można się tego przyczepić, bo takie dane prawie zawsze nie są zgodne co do kilometra i co do dnia. Potem tylko serwisy olejowe przy około trzydziestu tysiącach kilometrów, przy około pięćdziesięciu ośmiu tysiącach kilometrów i ostatni w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przy przebiegu siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta dwanaście kilometrów. Oponki nawet ładne, choć już nie najmłodsze. Rzut oka w hamulce. Jest przyjemnie. Krótko o tablicach. No, łatwo nie było, kosztowało nas to nocleg w Essen. Nie dało się tego załatwić w jeden dzień, czyli przyjechać, zrobić tablicę i wyjechać autem. Niestety musieliśmy przyjechać wcześniej, złożyć dokumenty w takiej firmie, która pomaga w uzyskaniu tych tablic i ona tam swoimi kanałami uzyskała tablicę na drugi dzień. Koszt naszych tablic, no niewiele ponad sto euro. I jest dość rekordowe, ale to i tak nic przy tym, co nam proponował salon, bo salon proponował nam tablicę za trzysta pięćdziesiąt euro i załatwione dopiero za dwa tygodnie. Trochę odprysków, ale bez histerii. Mucha, ale nie przyleciała za nami. Szybki rzut oka do środka. Przyznacie, że jest ładnie. Sam salon nie ma za dobrej opinii w Google, bo średnia ocen trzy jeden i to się w naszym przypadku potwierdziło, przynajmniej jeśli chodzi o obsługę klienta. Jak już było powiedziane, wspomniane, to nasz sprzedawca też nie był zbyt miły. Aż w końcu trzeba było mu przemówić do wyobraźni. Kolega oglądał auto, robił zdjęcia dla klienta. No ja w tym czasie poszedłem porozmawiać ze sprzedawcą i pokazałem mu na palcach dystans między jednym palcem wskazującym a kciukiem, około centymetra. Powiedziałem, że właśnie tyle, taki krótki dystans dzieli mnie od tego, żeby pójść na skargę do jego przełożonego.
No może ta groźba, a może coś innego, a może całokształt naszych oględzin. Potem jeszcze oglądaliśmy auto na podnośniku. Zaraz wrzucimy fragmencik z tego, z tego miejsca. Wszystko to sprawiło, że po całych oględzinach sprzedawca podszedł i poprosił mnie na, na rozmowę do siebie. Tam wytłumaczył swoje zachowanie, przeprosił, powiedział, że jest nieufny wobec osób, które przyjeżdżają i tak dużo zdjęć robią. No, generalnie może tak, może nie. Może miał po prostu zły dzień, ale trochę tak za dużo tych zły, złych dni, bo przy A piątce też miał nie najlepszy. No w każdym razie przeprosił i od tamtego czasu był taki chłodno uprzejmy. Tak jak powinien być sprzedawca. Bo przecież nie chodzi o to, żebyśmy się tutaj zaraz kumplowali i pałali do siebie miłością. Znaczy mamy auto na podnośniku, tylko pytanie konkretnie, w którym miejscu panu chodziło o ten y, sfotografowanie, bo... Przepraszam cię. No to nie, to nie, to jest sucho, nie?